No dzień dobry, dzień dobry moi drodzy państwo, witamy, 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 witamy was jakże z słonecznej Hiszpanii, dokładnie ze stolicy, gdzie Real Majtki podejmie F C Bajtlów, proszę państwa, ależ będziemy mieć dzisiaj spotkanie. Marek już przeciera okazję na wielosztuki, a nasz żółw Rafaelo jak zwykle gotowy do akcji. I rozpoczęli, proszę państwa, jest przy piłce Waldek, ależ tutaj prowadzi prawą stroną podanie tutaj do Coca-Coli Zero, który próbuje zagrać prostopadłą do Rafaelo. Przy piłce jednak dalej jest tutaj Berlinek, podanie do, na skrzydło do Szczerbatka. Pi-, przy piłce znowu... O ku-, żurem z komunii, ależ tutaj dalej jest akcja, jest Coca-Cola Zero, jest uderzenie! Czy, czy to będzie? Tak! Tak, proszę państwa, to jest rzut karny! Coca-Cola Zero wybucha z agresji! On chyba kopnął w ziemię, proszę pa-, nie, kopnął w jego nogę! Czy to w takiej sytuacji jest rzut karny? Co postanowi sędzia? Sprawdza wielosztuki. Promocje są dopiero od poniedziałku, więc Coca-Cola nie łapie się na wielosztuki, proszę państwa, więc nie ma tutaj rzutu karnego. Coca-Cola Zero nie wie, co się dzieje, bo już celebrował bramkę. Podanie przy piłce Rajdek, Rajdek, podanie tutaj do... Nie, nie wiem totalnie, kto to jest. Ale jest Jarmarek! Prawa strona, zejście do prawej. Proszę państwa, ale to wypie... Widziałeś to? Widziałeś to, jak to wyje... Nie, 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 ja nam... Jak prowadzę transmisję, to ja nie piję. Nie, to potem, potem. Dobra, weź tam jednego. Jednego. I co tutaj mamy? Oj, Fra-, Franki, jak on miał kur... Weź mi to zastopuj tam. Ci tu poje... To jest na żywo. Dobra. Proszę państwa, Jong de Frank traci piłkę! Przy piłce Rafael! Dobra, weź mi tam polej, bo to na trzeźwo to... jeden zero, Rafaelo Żółw pakuje, niestety. Tak jest, sędzia pokazuje, nie dzisiaj. Promocje są od poniedziałku i bramka nieuznana. Ależ dlaczego? Co tutaj się stało? Sprawdźmy to, proszę państwa. O tak! Ewidentnie! Ewidentnie Aglet. Aglet, proszę państwa. Tak, Aglet mu tutaj wystawał. Możemy tutaj sprawdzić. Oj, delikatnie. Kurwa, słyszałeś to? A, Aglet mu wystawał. Ja pierdolę, ty ten, ten ich prezes to ich zajebie. Ale gramy, gramy dalej. Piłka u Waldka. Jest Waldek. Podanie do środka, jest Berlinka. Tutaj, ależ tutaj Wajcha! Jest zagranie do Rafaela, proszę państwa, jest żółw! Jest żółw! I mamy... Mamy jeden zero. Mamy jeden zero. Weź przestań. O, ale zmieścił. Wojtek Elmelek nie miał tutaj szans. Nie miał tutaj szans. Miejmy nadzieję, że tutaj jeszcze e, sędziowie, którzy zostali opłaceni, podejmą dobrą decyzję. Bo... Nie, proszę państwa, bramka uznana! Uznali tą bramkę, ty. Chyba przelew jeszcze nie przeszedł. Może jeszcze cofną. Nie, nie lej mi. Nie.
Zbyszek, przestań. O, proszę państwa, tak, tak, da, cały czas gramy, gramy, tutaj jest, jest mecz, jest mecz, jest zagranie do Penisena i broni Wojtek Elmelek! Proszę państwa, widać, że te papierosy tutaj robią swoje. Polak Rodak, tak jest, proszę państwa. Duma! Uderzenie! Nie! Coca-Cola Zero, Coca-Cola Zero, proszę państwa, będzie uderzał. Tak jest, jest uderzenie, ale tutaj... Polak Rodak! Ależ tutaj odzyskał Waldek. Pierwsze podanie Penisena. Ależ oni grają. Tutaj Coca-Cola Zero prowadzi piłkę. Jest podanie do Szczerbatka. Szczerbatek w środek bramki. Jest uderzenie! I Berlinka znowu tutaj jest niezadowolony. Obgryza paznokcie. Kurtyna, jest zagranie do Waldka. No, długie podanie na spokojnie do kebab mieszane, mieszane. On tutaj ma luz, widać, że spoko... Nie, prosto co on? Czy co on? Co tu się dzieje, proszę państwa? Traci piłę! Jest zagranie! I Ferment strzela gola! Tak jest! Ty kurwa, ty widziałeś, jak on to stracił? Ja pierdolę. Dobrze, dobrze, bo ten... Obstawiłem na tą Barcelonę, wiesz? Tak jest, proszę państwa, jeden jeden! Ależ tutaj zapakował Ferment, pięknie, ależ błąd tutaj tego kebab mieszane, mieszane, nawet ten szkop się cieszy. I znowu przy piłce tutaj Coca-Cola Zero, Coca-Cola Zero, rozpędza nam się Coca-Cola Zero, ależ biegnie tutaj chyba sprint do żabki, jest zagranie! Tak jest! I Milka, ogromne czoło, zagranie, nie łapie Penisa i Berlinka! Proszę państwa, i Berlinka tutaj pakuje nam na dwa jeden. Jest i Penisen na jego barkach, proszę państwa. Coca-Cola Zero, ależ świętują. Ale mu to wsadził, co? Weź, nawet nie gadaj. Stuwa w plecy, na Barcelonę obstawiłem, no. Nawet nie gadaj, może jeszcze jakiś war będzie. Ależ tutaj, proszę państwa, tak jest, tak jest, tutaj się dzieje, a tutaj Kuparsy pokazuje, że potrzebuje wizyty u dentysty. Coca-Cola Zero, Coca-Cola Zero, proszę państwa, jest, zbliża się. Jest tutaj, będzie... Oleż, tutaj zabawa. Coca-Cola Zero dorzuca. Jest, przyjmuje kebab mieszane, mieszane. Jest Rafaelo, jest Berlinka. I jest, jest, jest Rafaelo i gol! Kurwa, kupon mi nie wejdzie. Ja pierdolę. Ale nie! Proszę państwa, nie ma tutaj bramki. Na spalonym był Rafaelo podczas tego strzału. Tak jest. <laughs> Całe szczęście, kurwa. Proszę państwa, oj, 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 jest Berlinka, jest Berlinka, jest Berlinka i uderzenie! I mamy rzut rożny, ale tutaj kibice się podekscytowali. Berlinka też coś tam pokazuje. Sędzia mówi nie! Wielosztuki tylko w Żabce, w Biedronce mamy inne promocje. Ale oj, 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 proszę, oj, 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 oj. Chyba ręka, ty. A sędzia sprawdza, czy promocja? Tak jest, proszę udawać się tam do kasy numer dwa. Czy on to wybroni? Polak Rodak, Polak Rodak i...
Jest! Proszę Państwa! Pola Groda! Ależ tutaj zapakował mu zakupy do torby. Ty, cały czas ten kupon jest do, do zgarnięcia. Ta Barcelona to jeszcze im wsadzi, ci to mówię. Zagranie do Coca-Coli zero, Coca-Cola zero, Coca-Cola zero, jest uderzenie! Daleko, hopie, ty weź idź tam poćwicz. <laughs> Jest, jest Waldek, jest Waldek, ależ podanie, podanie prostopadłe, proszę Państwa, na skrzydło, jest, jest Brahim, Brahim, jest! I proszę Państwa, kur... Stuwa w plecy, ty. Stuwa w plecy zaś. Co, co? Spalony pro... <laughs> Spalony, ty, kur... No i zmiana! Tak jest, oj, oj, oj. Coca-Cola Zero ewidentnie nie jest zadowolona, że nie będzie na przecenie. Jak to tak może być? Na boisku pojawia się Pepsi Max, a Coca-Cola Zero ewidentnie mówi, że promocje mają być od jutra i on ma się znaleźć w Żabce. Idzie sprawdzić, czy jest już na półce. Ty, przerwa, przerwa jest. Weź mi tam polej coś. Jak cały czas to leci? Przecież widzę, że są reklamy teraz. To jest na żywo? Jesteśmy, jesteśmy tutaj. Jesteśmy tutaj przy piłce, ależ go wypuścił Rafaello. Jest Rafaello, żółw Rafaello tak zwany. Czy będzie podanie, czy będzie strzał? Jest uderzenie! Nie ma gola, proszę Państwa, piłka w grze jeszcze będzie ładował! Kuponik cały czas jest w grze. O, jest zagranie. Oj, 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 znowu Rafaello tutaj się rozpędza. Broń, broń Elmelek! Kalma, kalma. Zawodnik Barcelony jest Jarmarek, podanie do Kinder Bueno. Proszę Państwa, to była ta sytuacja! osiemdziesiąta dziewiąta minuta! Boże, Kinder Bueno, kupon, stuwa, stuwa w plecy, a tysiąc dwieście do wygrania. Pepsi Max, Pepsi Max, tak, tak, rozpędza się, będzie uderzenie. I broni Elmelek. I Pepsi Max znowu próbuje, ależ tutaj Pola Groda! Dzisiaj, hopie, jak oni to zremisują, to idziemy, nie? To jest cały czas się... Nagrywa się to? Oczywiście żartowaliśmy tutaj ze Zbyszkiem. I Pełdi, Pełdi przy piłce, Pełdi, Pełdi, Pełdi. Ależ błąd! Pełdi, co ty robisz? Co ty robisz? Czerwona kartka i kończy nam się to spotkanie. Stuwa w plecy. Zbyszek, weź mi to polej. Się nagrywa dalej. Dziękujemy za dzisiaj, proszę Państwa. Widzimy się jutro. Do zobaczenia. Pole.